Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wojsko. A ja witam was w kolejnym materiale, od, gdzie będę otwierał zrzuty zapasów. I poczekajcie chwilę, bo muszę zrobić jedną rzecz. Mm, dobrze, jesteś, e, jesteś, musiałem zrobić jedną rzecz. <clears throat> Dobra. E, tak więc e, kolejny materiał, w którym otwieram na kolejne zrzuty, tym razem jest ich prawie sześćdziesiąt, gdyż mam trzydzieści jeden zrzutów rzadki, e, zwykłych i dwadzieścia sześć z rzadkich zrzutów zapasów, co daje nam pięćdziesiąt siedem zrzutów łącznie. Tak więc zobaczymy, jakie to duplikaty nam wypadną, a może tym razem to nie będą duplikaty, tylko jakieś warianty broni, może jakieś mundury, może ten hełm heroiczny, hełm strażacki, czy jakoś tak. W każdym bądź razie zobaczymy, co, e, tam między, co dostaniemy, a przy okazji może zacznę od informacji, że na karabinku M jeden mam już dziewięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć zabójstw. Tak więc jeszcze czterdzieści jeden i przechodzę na nową broń, do nowej dywizji. Tak więc tutaj słowem wstępu. Ale dobra, zacznijmy otwierać zrzuty. Oczywiście na początek standardowe zrzuty zwykłe. I... I siatka celownicza do lunety, pancernik. Okej, dobra. Na pewno sobie go obczaję później. Tak więc już pierwszy zrzut. I gdzie nie było duplikatu, było coś nowego. Tutaj no, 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 wiadomo, epicki mundur, który mam. Jak zwykle pocieszające. Dobra, mamy jeszcze sporo tych zrzutów. O, dwa epickie. Mundur i wariant broni. Najlepszy dzień w życiu gest. Ze szturmu wolności, o kur... Eee,